Dzisiaj słyszymy słowo z księgi proroka Sofoniasza. To był prorok, który działał na początku VII wieku. W tym czasie naród wybrany był pomiędzy pierwszą a drugą niewolą babilońską. Część tego narodu została uprowadzona. I ten prorok wzywa do nawrócenia. Mówi: biada buntowniczemu miastu, co stosuje ucisk, nie słucha głosu i nie przyjmuje ostrzeżenia, nie ufa Panu i nie przybliża się do swego Boga. I potem też słyszymy bardzo ciekawe słowa. Powiada: usunę bowiem wtedy spośród ciebie pysznych samochwalców twoich i nie będziesz się więcej wywyższać na świętej górze mojej. I pozostawię pośród ciebie lud pokorny i biedny, a szukać będą schronienia w imieniu Pana. Czyli mówi, że są ludzie, którzy żyją pysznie, którzy absolutnie nie chcą słuchać Boga. I tym ludziom przeciwstawia ludzi pokornych i biednych. Czy Pan Bóg, nie wiem, ma jakieś upodobanie w biedzie? Czy Pan Bóg nie lubi bogactwa? No chciałoby się powiedzieć, że Panu Bogu to nie przeszkadza. Ale jest jakaś tajemnica, że człowiek bogaty, tak się wydaje mu, że jakby wystarcza sam sobie. Że ponieważ ma pieniądze, nie musi o nikogo nic prosić, bo sam za wszystko może sobie zapłacić, jest samowystarczalny. Człowiek biedny natomiast, przeciwstawieństwo bogatego, no, znajduje się zupełnie w innej sytuacji. Wie, że sam nie daje rady, że musi prosić tego drugiego o pomoc, bo po prostu nie ma i potrzebuje i dlatego musi tego prosić, prawda? Dlatego musi skłonić głowę, nie może mieć żądań, no bo jest biedny i sam potrzebuje. To nie on dyktuje warunki. I teraz tę rzeczywistość materialną tutaj właśnie prorok Sofoniasz przekłada na tę rzeczywistość duchową.
Bo zobaczcie, taki bogaty, chciałoby się powiedzieć duchowo, no właśnie nie będzie szedł do Pana Boga, nie będzie prosił. Dlaczego? Bo jemu się wydaje, że on już wszystko ma. Jest dobry, jest sprawiedliwy i właściwie to Pan Bóg na koniec życia powinien mu wystawić laurkę, bo on tak wspaniale żył. A człowiek duchowo biedny, właśnie widząc swoją grzeszność, że sam nie daje rady, właśnie staje paradoksalnie od razu w sytuacji człowieka pokornego i mówi: proszę Cię Boże, pomóż mi. Proszę Cię Boże, bądź moją pomocą. W obliczu pokus człowiek pyszny, mówi sobie, przychodzi pokusa, ale ja jestem silny, ja jestem mocny, ja sobie poradzę. No i to jest oczywiście sytuacja zgubna, bo my nie radzimy sobie z pokusami, bo diabeł jest bardziej przemyślny od nas, jest bardziej inteligentny, bardziej przebiegły. Natomiast człowiek pokorny, widząc pokusę, nawet nie myśli, żeby z nią walczyć, bo mówi: Boże, przecież Ty widzisz, że jestem słabym, biednym grzesznikiem, ale Ty, Boże, mi pomóż. I to się okazuje kluczem do rozwiązania tej sytuacji. Bo Bóg jest potężniejszy, Bóg jest Bogiem, jest potężniejszy niż demon. Jezus Chrystus zniweczył działania demona, zniszczył go. Demon jest dużo niżej od Pana Boga. To nie poziom walki. Demon jest stworzeniem, Bóg jest stwórcą. I dlatego, kiedy my przyzywamy właśnie tej obecności Pana Boga i Jego pomocy, to paradoksalnie właśnie człowiek pokorny i ubogi zwycięża tę walkę. Ale nie zwycięża on sam, ale właśnie Jezus Chrystus, który przychodzi z pomocą, zwycięża. No ale koniec końców to my zwyciężamy również tę walkę. Bo obojętnie, czy ktoś za mnie będzie walczył, czy ja, ważne jest, aby odnieść zwycięstwo. I nawet jeżeli ja nie walczę, ale ktoś walczy za mnie, ale jest po mojej stronie, to wtedy ja odnoszę zwycięstwo. Więc życzę wam i sobie tej pokory, no i paradoksalnie właśnie tej postawy biedy duchowej, żebyśmy po prostu widzieli w prawdzie samych siebie, że potrzebujemy pomocy. A paradoksalnie to właśnie wtedy stajemy się bogaci, bo przychodzi do nas Bóg ze swoją obecnością, a Bóg jest bardzo bogaty.
Więc niech Pan Bóg pomaga nam żyć w prawdzie i w pokorze, abyśmy mogli właśnie Jego mocą zwyciężać pokusy złego ducha, abyśmy mogli Jego mocą kroczyć przez życie. A wtedy okazuje się, że właśnie możemy być słabi, nie musimy być doskonali, ale dzięki Bogu, dzięki Jego łasce możemy przeżyć to życie dobrze. I właśnie dzięki Jego mocy możemy w Niego wierzyć, a to jest największą łaską. Więc tej postawy pokory życzę wam i sobie. Amen.